Zdarzyło Ci się kiedyś, że byłeś bardzo zniechęcony, zmęczony i osmut- albo smutny i Pan Bóg dał Ci jakieś słowo, które Cię podniosło, więc mnie się to zdarzyło. Codziennie jeździmy na uczelnię i, i zdarzył mi się taki ranek, że, że byłam niewyspana, zmęczona, trochę smutna, trochę zniechęcona i myślałam sobie, czeka mnie następny dzień na uczelni, co się będzie działo. No więc w takim stanie jechałam, jechałam na uczelnię. I nagle widzę, że na sąsiednim, na sąsiednim pasie autostrady przejeżdża obok nas furgonetka i na tej furgonetce widnieje wielki, wielki napis: to życie trwa tylko dwa dni. I popatrzyłam na ten napis, uśmiechnęłam się i pomyślałam, rzeczywiście, rzeczywiście nie warto jest skupiać się tak bardzo i absolutyzować to, co się dzieje teraz, to jak, to jak się czuję dzisiaj, to w jakim jestem stanie dzisiaj, bo to życie tak naprawdę to jest przygotowanie do tego życia, które nas czeka później. Że to życie trwa tylko dwa dni. Warto je dobrze wykorzystać, warto się cieszyć, warto być otwartym, ale nie warto absolutyzować niczego, co się tutaj dzieje. Bo warto, to co warto robić, to warto myśleć o niebie i o tym, co tam nas czeka i kto na nas czeka.